No, a gdzie miał być? No nie wiem, myślałam, że...
Tam druh komendant idzie o tyczkach. Michał rozmawia, ma bardzo ważny telefon i nas wyprzedza. Jesteśmy na czterotysięczniku. Jest bardzo ciężko, ale dajemy radę. Tutaj dziewczyny nie mają picia. Śnieg roztapiają w butelce.
Tak, śnieg roztapiamy. Jeszcze nie roztapiamy.
To jeszcze nie są spragnione wystarczająco.
Jesteśmy spragnione, ale dajemy sobie radę.
No.
Dacie radę?
Damy radę. Musimy. Nie ma innego wyjścia.
Ciężko jest, ale takie są. Takie życie na górze.
Cały czas gada przez telefon?
Tak. I pisze SMS-y, a nam zabronił.
A do kogo?
Właśnie. Tak.
Do kogo pisze te SMS-y?
No właśnie nie wiemy, próbowałyśmy zobaczyć, ale nam nie powiedział. No właśnie.
Hate is not the feeling that keeps me alive. Hope is not the reason why I should survive. Love is not exactly what even by my son, baby. Let me just enjoy my bit of life. Love is not the feeling that keeps me alive. Hate is not the reason why I should survive. Hope is not exactly what even by my son, baby. Let me just enjoy my bit of life by my son. But I've got station, but baby, got more position by my side. You like comprehension, maybe you miss a station in your
I sprawdzamy to patrząc na klatkę piersiową i wyczuwając oddech na naszym policzku lub go słysząc. Czyli trzema zmysłami. Wzrokiem, słuchem i dotykiem. I liczymy na głos. Za szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
To jest takie tylko otworzone. Mówił wam druh Solek, co to jest i jak tego używać? Nie. Słyszeliście w ogóle o czymś takim jak IC?
Tak.
No.
Kiedyś tak, ale...
To się wpisuje do telefonu.
No.
Na przykład IC mama i to znaczy, że jakbyś miał wypadek, to oni mają zadzwonić tam, gdzie pisze IC.
Dobra.
Może wymyśleć.
Była se kiedyś taka czarownica, co to ruszyła sobie taką płytę tektoniczną i to się, jak se te płyty tak na siebie nachodziły, to se ta...
Raz i dwa i hej, siup, raz, dwa, trzy i raz i dwa, raz i dwa. Pomaluszku do muzyki. Raz i dwa.
A mamy jeszcze pytanie o stelaż. Mamy pytanie...
Ale to też jest z tego. To z jakiej tej konkurencji?
Z piosenki.
To ile jest piosenkowych?
No, 3.
Druhu.
No.
Słucham.
Śpimy.
Do roboty.
A tam sianko na dole jest.
No właśnie.
Nie, musimy coś
Idzie tam druh do sianka?
Idę.
O jakieś napisy na drzwiach.
Mhm.
Tak, kurczak by zaczął.
Co to jest?
To jest dżownica. A to jakaś fretka. Miała być wiewiórka. No.
So tired, so tired, so tired, so take me home. It's getting late for me. Come if you wait for me. Let's get out of this place. Never changes, it just stays the same. So take me home. Come on, let's go. I just wanna run away. I've had it here. I just gotta get out of here. I've had it here. I just wanna run away. I'm done with this. Grab your coat, just take me, take me, take me back to your house, your house. Come on, take me back to your house, your house. Just take me home. Don't wanna go home all alone. No, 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 no. Just take me back to your house, your house. Come on, take me back to your house, your house. Just take me home. Don't wanna go home all alone. No, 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 no.
No, uważaj na
Charakterystyczne dla nas, dla babiogórców są takie lilie. To jest motyw kwiatowy właśnie od tego kwiatu lilii, stąd ta nazwa.
Co o tym myślicie?
Opowiedz mi o
Mi się misiek bardzo podoba. Zobacz.
Dlaczego?
Taki kochany. Nie Wera?
No.
Chyba że masz inne uzasadnienie.
Jakie?
No, czemu podoba ci się misiek?
Bo ma duże zęby.
Musimy zejść na dół.
Mhm.
Z tamtej strony główne wejście.
Mhm.
Korytarzem i trafimy. Słucham.